W tym filmie szczegółowo omówimy minimalistyczne i nowoczesne wnętrza, które być może już widzieliście, a może nawet zapisaliście na swojej tablicy inspiracji, jeśli w ogóle podoba Wam się taki kierunek. Omówimy, jak powstają tak czyste, uporządkowane przestrzenie, w których każdy detal jest powiązany z innym. Jak to osiągnąć, jeśli chcielibyście stworzyć podobne rozwiązanie u siebie? A jeśli wydają się Wam jednak chłodne albo przypominają biuro, co często słyszę, zrozumiecie, jak wykorzystać je jako bazę, ich wyważone proporcje, ale nadać im więcej przytulności. Nazywam się Karina Milchina, jestem architektką wnętrz, prowadzę studio Milchina Design. Znajdujecie się na moim kanale, gdzie filmy poświęcone są projektowaniu i remontowi na każdym etapie. Subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. To nie tylko minimalizm, to ogólne podejście do przestrzeni. I tu pierwsza zasada. Pracujemy z przestrzenią, a nie z samymi powierzchniami, ścianami czy sufitem. Przy takim podejściu zwraca się uwagę na ogólne gabaryty pomieszczeń, na to, jak są naturalnie doświetlone, jak wpuścić światło w ciemniejsze, dalsze strefy oddalone od okien. Praca z przestrzenią zaczyna się od układu funkcjonalnego. Chodzi nie tylko o to, by rozmieścić potrzebne strefy i wygodnie ulokować wszystkich domowników, ale też o zaplanowanie krótkich, logicznych dróg przemieszczania się, tak aby domownicy nie obijali się o meble. Takie przemyślane wnętrze nawet z minimalnym wykończeniem czy dekoracją już wygląda interesująco dzięki kompozycji, która powstaje z każdej perspektywy, w której stoimy. A wszystkie kolory i materiały użyte w wykończeniu nie są po to, żeby po prostu czymś zapełnić pustą ścianę, ale po to, by po pierwsze tworzyć iluzję, na przykład oddalać lub przybliżać ścianę, zwężać albo poszerzać przestrzeń, a po drugie kierować uwagę obserwatora. Dlatego rada: określcie, który element będzie dominujący w każdym z pomieszczeń. Powinien być mocny i kontrastować z sąsiadującymi ścianami. Architektoniczne podejście pozwala stworzyć ciekawe wnętrze nawet w standardowych układach, poprawić proporcje i ilość naturalnego światła, a później możecie ubrać tę bazę w dowolny styl, który Wam się podoba. Można to porównać do sytuacji, w której ktoś ma dobrą sylwetkę. Będzie wyglądał dobrze zarówno w dresie, jak i w garniturze. Architekt pracuje więc przede wszystkim z ciałem wnętrza, jeśli można tak powiedzieć, choć i tu są pewne niuanse. Jeśli wiecie, że finalnie chcecie wnętrze w kierunku nowoczesnym, przestrzeń może być niemal dowolna, na przykład asymetryczna i złożona.
Film o tym znajdziecie również w opisie. A jeśli marzycie o modern classic albo nawet art deco, to tam pojawi się więcej symetrii, bo klasyczne wnętrza są z natury symetryczne. Dlatego wybierzcie styl. Czy jest w swej istocie symetryczny czy asymetryczny i z tym stylem dalej pracujcie. Przypominam, że nasze biuro od ponad sześciu lat zajmuje się projektowaniem wnętrz o dowolnym stopniu złożoności. Pracujemy w Krakowie i na terenie całej Polski. Także obsługujemy klientów z innych krajów, ponieważ mamy w pełni opracowany system pracy zdalnej. Wiemy, jak skutecznie realizować projekty w formacie online. Wszystkie dane kontaktowe znajdziecie w opisie pod tym wideo. Możecie również przejść na naszą stronę i zostawić zgłoszenie na niezobowiązującą wycenę dowolnego projektu, który Was interesuje. Druga zasada. Forma jest ważniejsza niż dekor. Dlatego kluczowe jest wydobycie i podkreślenie mocnych stron samego wnętrza. Bazowa architektura nie powinna być zakrywana ani maskowana. Wręcz przeciwnie, należy ją wyeksponować. Przykładem mogą być odkryte grzejniki, konwektory czy nawet surowy beton. Jeśli układ mieszkania jest otwarty, ścianki działowe stawia się tylko tam, gdzie są naprawdę potrzebne, żeby zapewnić dobrą izolację akustyczną albo prywatność, na przykład łazienki czy sypialnie dziecięce. Nawet w takich pomieszczeniach warto czasem wprowadzić małe przeszklenia czy wstawki. Wiadomo, że jeśli mieszkanie czy dom od razu ma jakąś ciekawą cechę, na przykład panoramiczne okna czy narożne przeszklenia, to wnętrze nawet maksymalnie proste i oszczędne będzie wyglądać ciekawie właśnie dzięki tej nietypowej przestrzeni. Światło wpadające z różnych stron, wysokie sufity, okna francuskie w nowoczesnych budynkach to ogromny atut. Dlatego jeśli jesteście jeszcze na etapie wyboru mieszkania, weźcie to pod uwagę. Mieszkanie w bloku z nośnymi ścianami poprzecznymi da oczywiście mniej swobody w kształtowaniu przestrzeni i układu. Czy da się rozwinąć albo urozmaicić architekturę wnętrza w tak typowym bloku czy w budownictwie wielkopłytowym? Tak, są na to sposoby. Po pierwsze, spróbujcie ukryć fakt, że okna są małe. Można to zrobić za pomocą zasłon, które zakryją ich krawędzie. Można zastosować okiennicę albo wykorzystać dolną część okna, stawiając tam kuchenny blat czy małą sofę. Mam o tym osobny film, link zostawię w opisie. Jeśli macie taką możliwość, pomyślcie o ściankach działowych. Na przykład część z nich można zastąpić przeszkleniami, żeby naturalne światło docierało głębiej do środka mieszkania. Przestrzeń można też podzielić regałami sięgającymi sufitu albo lekkimi ściankami, które będą przypominać panoramiczne przeszklenia.
Dzięki takim rozwiązaniom wnętrze stanie się ciekawsze nawet bez skomplikowanego wykończenia ścian. Dlatego zastanówcie się, jak możecie urozmaicić swoją obecną przestrzeń i układ. Może ciekawa ścianka działowa? Trzecia zasada – czerpanie z kompozycji elewacyjnych i materiałów stosowanych w architekturze drugiej połowy dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli chodzi o wykończenie ścian w architekturze wnętrz, coraz częściej spotyka się drewno, gładki kamień, różnego rodzaju panele kompozytowe właśnie jako okładziny ścian. Podstawowym rozwiązaniem pozostaje zazwyczaj malowanie. Nie tapety, ani nawet tapety do malowania. Bo to właśnie gładko pomalowana ściana wygląda najbardziej czysto, spokojnie i daje idealne cienie. Oprócz farby można stosować mikrocement, gipsowe panele trzy D przeznaczone do malowania, wielkoformatowy spiek czy gres. I ten ostatni nie jest już używany wyłącznie w strefach mokrych, jak backsplash w kuchni czy łazience, ale też do wyodrębniania stref w salonie, na przykład wokół telewizora czy nawet w sypialni. Choć korzystanie z takich materiałów nie jest już nowością, wciąż może wydawać się nietypowe, bo to jednak zimny materiał, ale ma też swoje plusy. Na przykład ciekawą, dużą fakturę. Działa również jak wielki obraz. Jeśli ściana nie jest w całości obłożona gresem od góry do dołu, można patrzeć na nią z daleka jak na dekorację, a jeśli uzupełnimy to ciepłymi teksturami, drewnem, całość zyskuje przytulny charakter. Dlatego ściany w architektonicznych wnętrzach miejscami mogą przypominać elewację nowoczesnego budynku. I to nie tylko dzięki materiałom wykończeniowym, ale też dzięki formom i kompozycji. Często są to rozwiązania zaczerpnięte właśnie z architektury. Przykładem mogą być rozbudowane regały, zabudowy meblowe, które wyglądają jak obudowa kominka, czy półki w domu za miastem, szklane ścianki działowe przypominające fragment fasady ze szkła. Warto pomyśleć szerzej, jakie jeszcze materiały poza drewnianą podłogą czy tapetą na ścianie jesteście gotowi zastosować. To mogą być wstawki z mikrocementu, drewno na ścianie, podłogi wylewane, gres wielkoformatowy w połączeniu z farbą. Czwarta zasada. Nie chodzi tylko o dobre oświetlenie, ale o światło i cień. Nagrałam już kilka filmów o tym, jak wybrać i zaplanować oświetlenie. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ale w naszym dzisiejszym przykładzie kluczowe jest nie tylko prawidłowe obliczenie strumienia świetlnego, żeby światła było ani za dużo, ani za mało i żeby dało się dzielić je na różne scenariusze, na przykład główne górne światło, ale też to, żeby podkreślało stworzoną architekturę wnętrza.
Działa to podobnie jak oświetlenie elewacji. Jest tu jedna ważna uwaga. Światło trzeba zaprojektować dokładnie tak, jak lubicie. Tak, są normy dotyczące minimalnej ilości światła w różnych budynkach i pomieszczeniach, ale w praktyce jeden woli, gdy jest bardzo jasno, bardziej niż przewidują przepisy, a ktoś inny nawet mając mocne światło górne, nigdy go nie włącza i wybiera przytłumione kinkiety czy lampy stołowe. Podświetlenia są w architektonicznych wnętrzach wykorzystywane bardzo często. Nie tylko budują nastrój, ale też podkreślają faktury materiałów i pomagają optycznie skomplikować przestrzeń. Mogą to być taśmy L E D ukryte we wnękach, podświetlane listwy czy oprawy, które tworzą wrażenie szczelin świetlnych albo świetlnych studni, jakby za ścianą było jeszcze coś, co przepuszcza światło. To jest rozwinięcie wcześniejszych zasad. Daje wnętrzu przyjemną złożoność. Nie polecam jednak przesadzać podświetleniami. Nie chodzi o to, żeby zrobić świecący sufit dookoła czy oświetlić każdy kąt. Jeśli wcześniej określicie, co w danym wnętrzu ma być głównym elementem, kształt czy tekstura, to właśnie jego warto wyeksponować. Piąta zasada. Stworzenie spójnej logiki. Nawet jeśli forma i przestrzeń są dobrze zaprojektowane i wyglądają ciekawie, drobne błędy mogą wszystko zepsuć. Co mam na myśli? Na przykład brak osi, które architekci wykorzystują, żeby zgrać środek kanapy czy umywalki z osią drzwi. Albo wstawić lampy idealnie na środku przejścia. Albo przesunąć je celowo na krawędź drzwi, ale zawsze świadomie, a nie przypadkiem. W architektonicznych wnętrzach pojawia się dużo prostych linii. Oko zaczyna je śledzić, przechodzi ze ściany na podłogę, z podłogi na sufit i zatrzymuje się na przypadkowym przesunięciu łączenia podłóg. To wygląda jak błąd, bo w takim stylu to faktycznie błąd. Trzeba stać się perfekcjonistą. Jeśli projektujecie wnętrze pierwszy raz, nałóżcie na siebie plany podłóg, mebli, sufitów i oświetlenia i sprawdźcie, czy da się je powiązać. Przeprowadźcie niewidzialne linie, osie, żeby na przykład wszystkie lampy w łazience pasowały do wyimaginowanych środków płytek. Szósta zasada. Meble i detale architektoniczne. Wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory, dotyczyło głównie wykończenia wnętrza. Tego, jak sprawić, żeby całość wyglądała spójnie, oszczędnie i była przyjemna dla oka. Ale w rzeczywistości to właśnie meble, szafki, drzwi czy uchwyty są tym, czego faktycznie dotykamy i z czego korzystamy na co dzień. Dlatego z punktu widzenia praktyczności i wygody to one są najważniejsze. Trzeba znaleźć równowagę. Meble, sofa, kuchnia czy szafka pod umywalką powinny być częścią ogólnej kompozycji. Jeśli całe wnętrze jest proste, uporządkowane, o wyraźnych liniach, to i meble, tak jak większe bryły, powinny być dość proste i spokojne.
Dziś istnieje nawet osobny nurt meble architektoniczne. To przedmioty, które wyglądają jak fragmenty architektury. Mogą być wykonane z tego samego metalu czy gresu, pokryte mikrocementem, ale są przez to dość zimne. Nie warto jednak rezygnować z własnego komfortu. Jeśli nie lubicie szkła czy kamienia w dotyku, to lepiej je zostawić na ścianach, a przy meblach postawić na drewno czy tkaniny. Chodzi o to, żeby czerpać z architektury, ale nie zamieniać swojego mieszkania w surowy loft, gdzie śpi się na polerowanym kamieniu. Meble architektoniczne czy detale mogą wyglądać jak fragment nowoczesnego budynku. Ich kolory i faktury mają jeszcze mocniej podkreślać kształt. W takich wnętrzach im mniej zbędnych detali, tym lepiej. Siódma zasada. Nie odciągać uwagi od tego, co najważniejsze. Jeśli w przestrzeni jest już wyraźny akcent, drobne detale mogą wprowadzać wizualny chaos i rozpraszać. Architektoniczne podejście zakłada spokojne podejście do dużych, pustych i otwartych przestrzeni. Nie zapełniać ich przypadkowymi półkami czy bibelotami, ale organizować przechowywanie tak, żeby było częścią całej kompozycji i znikało w przestrzeni, a drobiazgi były schowane. Oczywiście, gdy wszystko jest zamknięte, bywa nudno. Jeśli chcecie trzymać książki na widoku albo macie kolekcję, można ją zorganizować na jednolitym tle, na przykład ciemnym, i wtedy całość działa jak jeden większy element kompozycji. Ponieważ nowoczesne architektoniczne wnętrza stawiają na czystość formy, w ostatnich latach pojawiły się rozwiązania, które pozwalają pozbyć się zbędnych detali, na przykład drzwi ukryte, listwy przypodłogowe schowane w ścianie, profile szczelinowe, sufit podwieszany ze szczeliną cieniową. Na pewno już je widzieliście. Ich zadanie jest zawsze to samo: usunąć nadmiar detali i wystających elementów, podkreślić formę przestrzeni, stworzyć czyste granice między powierzchniami. Wszystko to przyszło właśnie z wykończenia fasad. Najciekawsze jest to, że podejście architektoniczne pozwala spojrzeć świeżo na znane rzeczy, wykorzystać znane materiały w nowym kontekście, rozwiązać problemy w inny sposób, zadać pytanie, po co i jak jeszcze można to zrobić. Na przykład, jeśli wybieracie drzwi wewnętrzne, to tak naprawdę nie potrzebujecie samych drzwi, tylko chcecie zamknąć otwór. Klasyczne drzwi z ościeżnicą nie są jedyną opcją. Czasem drzwi w ogóle nie są potrzebne, jeśli to nie łazienka czy sypialnia. Z tego podejścia biorą się betonowe blaty, meble, parkiet na ścianach czy blaty z gresu. Nie chodzi o to, aby wszystko wywracać do góry nogami, ani na siłę kogoś zaskakiwać.
Chodzi o to, że kiedy sami zadajecie sobie nietypowe pytania, w odpowiedzi pojawiają się nietypowe pomysły. Architektoniczne wnętrze to nie jest styl i to nie musi być minimalizm. To baza, na którą można nałożyć jak ubranie dowolny styl. Dodać więcej tkanin, przedmiotów i osobistych akcentów. Dajcie znać, co myślicie o tych zasadach. Czy stosujecie je u siebie, czy macie pytania. Pomyślmy razem i do zobaczenia w nowym filmie.